Widzowie, dziś pokazujemy wszystkie autka, co ja mam. Zaczynamy od tego. On jest nic. <clears throat> Duży ten Mercedes się zdarzy z łódką. Łódka się też ściąga. Fajny pojazd to jest drabina. To jest bardzo fajne, bo tu można rozkładać go. Czekaj, może. Trzy traktory. Jeszcze jeden tylko z innych czekać. Też jest tam mam ściągnięte dachy. I tu mamy. Umiem ściągać dachy traktory. Fajne. Fajne to jest Lambo. Bardzo fajne Lambo. To był jest taki holo. To kupiłem kilka lat temu, chyba 2 lata, rok temu. Jest tu Hades i tak coś. Tu jeszcze jest chyba taki, to chyba taka biska chyba tu. Powiedzieć, coś trzeba. To jest helikopter. Ten pojazd był dużo straży. Pierwszej, chyba w drugiej remizie to helikopter był. Kolejny cysterna to dzisiaj kupiliśmy. To jest nowy. Można ściągać.
Kolejny ta laweta. Ta laweta była w remizie strażackiej, tylko odjemnialiśmy ją. Może ciągnąć chyba tamte polu. Remis strażacki. No wszystko chyba tak to. To są dwa. Jeden. To są auto. No auto się tak otwiera, a drugie jest po prostu śmieciarka. Ostatnie dwa auta. Van. Ten van pokazywaliśmy wam na odcinku. No i to jest motor, widzieliście w odcinku wypadku tego motoru. I widzimy się.